Sprawdzam, czy Serge, jakkolwiek bym tego nie czytała, czyta się Siergiej.
Serge. Serge. Serge.
A więc tego się tak nie czyta, jest jakieś Sierge. Wiecie, co zwróciło moją uwagę? Ponieważ w książce Pandemia, aka filmie Ku Jezioru, tak, to jest jedno i to samo, jest główny bohater Sierioża i zupełnie inaczej się to pisze, inaczej czyta. I dlatego co Siergiej mi nie pasowało, ponieważ wiem, że jest coś takiego jak ż w rosyjskim. Nie wiedziałam, jakby rosyjskiego się nie uczę. No Siergiej to tak się popularnie wydaje. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Wiadomo, tłumacz jest jednym z lepszych dostępnych, tak wiecie, za darmo, jakby ogólnodostępnych sposobów sprawdzenia. Dajcie znać, jak wy wymawiacie i jakby nie chciałam nikogo urazić, od razu mówię. Jest to zrobione w celach humorystycznych, żeby tutaj nikt się nie pruł o to. No po prostu chciałam jakby, byłam pewna, że nie wymawia się tego Siergiej, bo piszę Serge. Nie było tam, za krótkie jest to imię, żeby tak to wyczytać. Więc tyle ode mnie. Życzę Wam miłego dnia, wieczora, nocki, zależy kiedy oglądacie. No i co? Do następnego, cześć!